Dlatego... What the fuck?
'Cause I'm a fire starter.
Dzień dobry wieczór, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawik, a to jest drugi odcinek Minecrafta z modami i tutaj mamy jakąś owcę, która chce być sławna i się pcha pod kamerę. Jesteś już sławna owco. Jak widzicie lub też nie widzicie, są jeszcze ścinki, dlatego że regeneruje się tak na pewno. Renderuje się nowy świat. Dlaczego nowy? Przecież miałeś już świat. Dlaczego jest jeszcze inny świat? Dlatego, że... O Boże, telefon coś chce. Okej, już jest wszystko w porządku. Dlaczego jest nowa mapka? Otóż dlatego... What the fuck? Jezu! Ja pizgam, Jezus, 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 jakżem się tego wystraszył. Co to było? Co to było? Ej, bez kitu. Co? Ja pierniczę, co to było? Co to miało być? Jakaś zmutowana owca z krainy zmutowanych owiec. Co to miało być? What the fuck, jak się wystraszyłem. Dlaczego jest nowa mapka? Już tłumaczę. Dlatego, że na tamtej praktycznie nie było miejscówki pod domek, a to były jakieś góry, a to były jakieś jeziora, rzeki, więc po prostu nie szło się nigdzie zbudować. Idziemy ją zabić, bo po prostu mam plus 5 do zawału. Jak ty się wabisz? Tiny Sheep. Ale nie dałaś mi niestety tego. Czyżby szło następne? Nie. Nie dała mi ta owca taka zatruta, czy jaka to wełny, a ja wełny potrzebuję. Zbierzemy sobie to, co wyplułem. O Boże. O, mamy od razu ten teges, ten teges, ten teges. Dlatego poczekajcie. Ale kurde, czekajcie, mamy ten. Brightness bright, dobrze. Możecie teraz nic nie widzieć, więc to już nie mogę nic z tym zrobić. Ale się wystraszyłem. Słuchajcie, po prostu. Ja wiedziałem, że to mnie zaatakuje. Ale jest taki, wiecie, ten wygląd tej owcy jest taki... Zombie. Ten wygląd tej owcy jest taki bez sensu. What the fuck. No, nieźle się ten drugi odcinek zaczyna. Zobaczymy, co będzie później. Bez sensu, bez sensu to było w ogóle. I po prostu szok. Szok, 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 szok. Po prostu nieprawdopodobnie. No nic, no słuchajcie, tak niestety. Skype. Nie, nie chcę ciebie teraz. Okej, Skype też już muszę go po prostu zamknąć, żeby on już mi tutaj nie powiadamiał o niczym. Dobra, nie chcę tej wody, żeby się wylało, więc po prostu oszczędzimy sobie tego węgla nad tym, co teraz kopę. Czy jest jakiś zombie teraz? Tutaj nie ma, dobrze. Więc po prostu o tak zrobimy. Cyk. Słuchajcie, są ferie. Są ferie, będą ferie lub nie wiem, ja jeszcze ferii nie mam. Jednak od poniedziałku tego, który będzie, rozpoczynam ferie zimowe i wybieram się na narciochy.
Więc mnie nie będzie w domciu, ale nie martwcie się, filmy będą się pojawiać, dlatego że będę miał jakieś tam filmy na zapas wrzucone i one się będą automatycznie publikować. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajna funkcja YouTube'a, która no ułatwia naprawdę życie. Nie chcę tego. No, więc po prostu takie filmy, możecie się spodziewać tych filmów, gdy mnie nie będzie. A także wy teraz napiszcie w komentarzach, czy już macie ferie, czy jeszcze, czy będziecie mieli dopiero ferie i po prostu gdzie jedziecie, może gdzieś jedziecie, może nie zostajecie w domu, różnie to jest. Więc jedę na narty. Jadę do Rabeki, Rabga Zdrój. Jakby ktoś chciał, to może mnie tam spotkać. Jest taka kolonia śmieszna, znaczy zimowisko bardziej to jest kolonia, to jest bardziej w tym wakacje. A tutaj mamy zimowisko. W pierwszy tydzień ferii właśnie tam jadę, w drugi tydzień jestem w domu. Coś mi tu miga. O, oszczędź mi tego telefonie teraz właśnie. Dobrze, bierzmy to. I teraz tak, cyk, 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 dobrze. I tym kilofem możemy wykopać to. Co to jest? Amber, Amber Gold, dobrze. Czyli to jest ten złoty ziemniak, tak? To wygląda jak ziemniak, tylko że pozłacany jakiś. Nie mogę tego zjeść? Nie. W ogóle nie wiem, do czego tu służy to amber, bo to jest Thaumcraft, to. Ale to żółte chyba też, co nie? Nie wiem, napiszcie mi, bo ja po prostu jestem w kropce, jak tu się śmiesznie mówi. A, dobrze. Zbierajmy co swoje i idziemy na powierzchnię. Trasa sasa, mamy to. Mamy to i uciekamy. Biom zimowy to oby jak najdalej tego biomu się trzymać. Nie mamy nic do jedzenia, to też jest niefajne. Kill off mamy w porządku, miecz mamy słaby, to się później zrobi upgrade. Aha, no i teraz już nie gram na tej, już teraz nie gram na tym Biomes O' Plenty, tylko gram na normalnym świecie. Oczywiście tu jakieś drobne wprowadzenia, jak na przykład ten śmieszny fioletowy biom są, więc kurczę, będzie ciekawiej. Ale dlaczego wyłączyłem Biomes O' Plenty? Dlatego, że po prostu tak to bym się nie mógł nigdzie osiedlić, bo po prostu mówię, jak jakieś górki były, to obok były jakieś rzeczki, nie? I później jakieś jeziorka, także tragicznie, tragicznie to wyglądało. Nie było żadnej płaskiej przestrzeni, żeby się osiedlić, o. Na przykład czegoś jak tutaj. Mamy takie śmieszne, fajne coś. Żelazo, przyda się, więc sobie pozbieram. Cynk, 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 cynk. Aha, i napiszcie mi jeszcze, gdzie mam się osiedlić, czyli tak, czy to ma być domek na drzewie, czy to ma być domek w skale, czy no nie wiem, gdziekolwiek. Ktoś tam pisał, żebym się osiedlił w drzewie takim dużym, tym takim śmiesznym. Ja nie mam trzech tych.
Trzech wełen, czyli łóżka nie zrobię. Więc tak, w tym drzewie i tak bym się nie osiedlił, bo tam było masa tych drzew i po prostu by to marnie wyglądało. Dobra, już mi się nie chce, poddaję się. Marnie by to wyglądało, żebym tak mieszkał w jednym, a było milion tysięcy identycznych, a po drugie, że to drzewo nie było w środku puste, tylko było wypełnione jakimś tam drewnem, więc po prostu musiałbym też to dużo, dużo tego kopać, co też jest niezbyt szybkim procesem. I zobaczcie, że mamy w miarę ładny teren. Nawet wiecie co? Nawet nie wiem, czy ja się tu nie będę budował kiedyś w przyszłości. Mamy kunie i mamy lagi, hehe. Ale to nic, może jakoś się... Low, widzę, że jest low. Chodzi mi o ten lewy górny róg. Tam mi pokazuje ten status tego jedzonka też między innymi. Jest low niestety. Co mogę zjeść? Nic nie mogę zjeść, ale mogę sobie przepalić to. Tym. Tak, koniki mi mięsa nie dadzą. A tam mamy grzybki. To chodźcie po grzybki. I mamy kurczaka jeszcze. Czekajcie, tym go zabiję chyba na hita, nie? Tak. Tak, mamy kurczaka, mamy jajeczko i gdzieś tu był jeszcze jeden kurczak chyba. Tak, chodź tu, nie ukryjesz się przed moim mieczem zagłady. Dobrze, to pozbieramy sobie teraz te grzybeczki i będziemy mogli sobie zrobić zupę grzybową. Tak. To wszystko zbierzemy. To wszystko zbierzemy i te muchomorki też. Tylko żebyśmy się nie zgubili, to jest w tamtym kierunku, dobrze. Będę pamiętał. Natomiast wiecie, no. Bang, bang, bang. Jeszcze. Przypomina mi się Survival Games, jak tam te grzybki się zbierało pod te zupki. Był szok wtedy. Kurde, co się tych grzybków nazbierało. Dobra, wracamy. Wiecie co, ja tutaj może zrobię sobie tą zupę, bo już mnie to wkurza takie powolne chodzenie. Więc tak, 3T, cyk, 4T, cyk, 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 bang. Okej, okej. I zobaczcie, jaki boost. Raz. Dwa. Nie, więcej nie chcę. Oddawaj to. Dziękuję. Jeszcze to sobie weźmiemy. Okej, zebrał, zebrał. No i będziemy mogli powoli iść w kierunku słońca. W kierunku słońca. No i teraz tak, zgubiłem. A nie, nawet mam, zobaczcie. Nieprawdopodobna sytuacja. Ostatnie poczekamy czy nie? Poczekamy. Może poczekamy, wiecie co? Już, jeszcze, już, już. O, jest, dobra. To idziemy, idziemy, idziemy. Aha, jeszcze sobie za pamięci zrobię mieczyk żelazny. Ogólnie to zauważyłem, że na modpackach, ogólnie jak się gra na modyfikacjach, to te wszystkie rzeczy idą jakoś szybciej, bo na przykład, żeby znaleźć żelazo na wanilii, na tym czystym Minecrafcie, to trzeba by było grać, grać, grać.
A tutaj po kilku minutach już mamy praktycznie dużo tego wszystkiego mamy. Tak, mamy dwie te ten, więc jeszcze jedno musimy tutaj zaciukać. Ach, dzięki. Na hita, ale że jestem nieprawdopodobny. Tak. <laughs> Dobrze, idźmy teraz. Jakie fajne. Czy to jest? To jest jedno takie drzewo, zobaczcie, nieprawdopodobne drzewo. Nieprawdopodobne drzewo. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo jestem zafascynowany. Wow, ej, serio, fajnie, fajnie, fajnie. A czekajcie, zaznaczymy sobie waypointa. C. Tu kiedyś może być chatka, bo nie jestem pewien, czy ona będzie. Daj mi sobie jakiś kolor taki fajny. Okej. Nie wiadomo, może jakiś lepszy teren się trafi, ale tu mamy w miarę płasko, w miarę takich mix biomów, więc może tutaj właśnie się osiedlimy kiedyś, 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 kiedyś. Dobrze. I teraz zaciukamy te świnki z tego stada. Tam jeszcze mamy jedno stado. O, tam, tam. Ale już może sobie je oszczędzimy. Zobaczmy jeszcze Origin. Nie wierzę w to. Wszystkie te programy muszę wyłączać czy wyłączać, nie wiem. Aha, no i to jest takie drzewo właśnie, że jest... Patrzcie, trzeba to kopać kilofem. A, już ogarnąłem. <laughs> To drzewo jest w środku wypełnione, więc tutaj mieszkać nie będziemy, chyba że na drzewie, ale to jest słaby pomysł. Tymczasem dobrym pomysłem jest zrobienie sobie, what the fuck, zrobienie sobie lożeczka. Lożeczko robimy w następujący sposób. Robimy tak, tak i tak. I mamy lożeczko. Spimy. Okej. No, okej. Może dlatego mi się Minecraft trochę lagował przez te originy i tak dalej, i tak dalej. Swoją drogą wszyscy hejtują Origina, a ja nie narzekam. Origin jest nawet, nawet spoko. O, coś wam pokażę od razu. O fuck, o fuck, o fuck. Odejdź. Nie ty, ty akurat możesz być. Odejdź. Dobra, nie, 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 nie. Pytanie za... O fuck. Pytanie za 1 000 000 tysięcy punktów. Co to do cholery jest? Nie mam zielonego pojęcia i mam nadzieję, że wy mi to wytłumaczycie. Co to ma być? Jakiś kurde totem. Żeby się nie okazało, że jakiś tu Herobrine mi nagle wydupcy. Więc tutaj mamy, nie tym, tym. Magiczne coś. Tak sobie napiszemy. Kolor adekwatny do tego, może trochę ciemniejszy. Taki ja wiem, o, coś takiego. O fuck, ty idziesz tu. I tak, jak mi powiecie, co to jest, to po prostu wam, nie wiem, co zrobię. <laughs> Podziękuję, to będzie najlepsze. <clears throat> O Boże, już mi chrypa bierze jakaś. Najlepsze rozwiązanie to będzie po prostu podziękować. Mamy duży biom zimowy, co nie jest zbyt fajne. Więc zobaczymy, czy on się gdzieś tam dalej ciągnie, czy może już się kończy i zaczyna nowy, wspaniały świat. Tak, jeszcze sobie mikrofon poprawię trochę. Okej. Zobaczymy, czy Auć. Czy coś z tego biomu wyniknie? Zjedzmy sobie zupinkę. Okej. Lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj widzę, że będzie ciężko z czymś normalnym, bo mamy ciągle zima, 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 zima. Chociaż jakiś chunk tam się chyba nie do końca dał ośnieżyć i taki fajny prostokącik powstał. Zobaczymy, zobaczymy, co to jest. Tralalala. Dawaj, dawaj. Ale beka, to jest to chyba. Taki idealny by powstał? Nie, to nie może być to. To nie może być to. To musi być coś innego, chociaż w sumie... Chociaż nie, no to jest to, ale bekowe. Patrzcie, jakie idealne powstało. Kurde. Patrzcie, czekajcie. Och, okej. Patrzcie, patrzcie. Taki prostokącik idealny, bez kitu. Ładuj się, zobaczcie. <laughs> Ale beka. Kurde. Idealny prostokącik. Tak. Oh, oh, hello. Hello to you. Co ty jesteś? Kim ty jesteś? Earth Shard. Aha, czyli mamy te... Czyli mamy te jakby... Ej, Minecraft, coś tak widzę, że nie domagasz. Widzę, że to są wszystkie takie... Te takie jakby... Jak to się mówi? No i lag. Lag, lag, nawet nie. To są wszystkie jakby te nie relikty, tylko... No. Ziemia, ogień, żywioły, żywioły właśnie tak, wszystkie żywioły. To są te takie... No czemu ty tak lagujesz zawsze, frajerze Mendo? W tej sytuacji konieczny jest reset Minecrafta, albo wiecie co, albo nie tak. <laughs> Dam ci 3 sekundy i masz się odlagować. Raz, dwa, trzy. What the fuck. Dobra, <laughs> słuchajcie. X-ray, darmowy X-ray. Ja w tej sytuacji zakończę ten odcinek, po prostu widzę, że tutaj nie domaga, a i tak jest 15 minut, czyli tyle, ile sobie zaplanowałem przed odcinkiem. Także ja wam serdecznie dziękuję, jeśli wam się podobało, oczywiście wynagrodźcie moją ciężką pracę, tak. Napiszcie coś śmiesznego w komentarzach, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jesteście nowi, wejdźcie na linki, które wam się wyświetliły i do kolejnego zobaczenia. Pa, pa. Zasrane gówno, no. Ha, kurde. Kopalnie mamy nieprawdopodobne, no. I będzie, że cheatuję.